Poniedziałek, 6 listopada 2023. Czas na aktualizację. Dzisiaj trochę późno, bo miałem zwariowany dzień. A więc do rzeczy. Tydzień temu byłem na jakimś parkingu w Nebrasce, a dzisiaj jestem w tropikalnej pogodzie. Jestem jakieś 150 km na północ od Miami. Więc tak, po kolei, w czwartek, nie, tydzień temu, tak jak mówiłem, byłem w Nebrasce. Chciałem dotrzeć do Montrealu na wtorek na 10. Dotarłem na 11:30, a to wynikało z tego, że spedycja do mnie zadzwoniła i powiedzieli, że ładunek będzie dostarczony o 4 po południu, także bym zawiózł na 12, więc nie śpieszyłem się, znaczy jechałem normalnie, tylko walnąłem się spać, nie? Bo byłem zmęczony. No i dałem mu datę wyjazdu na piątek. W czwartek dowiedziałem się, że mam kółko do Teksasu. Ja się pytam, nie ma British Columbii? Nie ma. No ale jest Teksas. No okej. A później tak mi zaświtało w głowie, popatrzyłem sobie na kalendarz Montrealu <coughs> i będzie fajna gra. Fajny mecz w sobotę. Więc dzwonię do niego, mówię, skoro masz Teksas, a nie miałbyś Florydy trochę krótszej, bo bym szybciej wrócić do domu. Mówi, nie ma problemu. Kierowcy chcą jechać do Teksasu, a ty pojedziesz na Florydę. Więc tak. Wyjechałem w piątek około godzinie 11. Pierwszą zrzutkę miałem w Orlando. Zresztą widzieliście pewnie na Instagramie, że byłem w Orlando już wczoraj. Pierwszą zrzutkę miałem wczoraj o 9 wieczorem w Orlando, więc ja dotarłem do Orlando już w niedzielę rano. Wykręciłem dziesiątkę konstruktywnie, bo sobie pojeździłem na rowerze. Następnie o 9 stawiłem się na pierwszy rozładunek. Zdjąłem to do północy, tam miałem 6 palet, mrożonki. Później udałem się w drugie miejsce, trochę na północ. Miasto uniwersyteckie Gainesville na Florydzie. Tam o 4 rano zdjąłem następne 6 palet mrożonki. Po czym zdrzemnąłem się na tym rozładunku. Zacząłem zmierzać mojego trzeciego miejsca, Dover, Floryda. To jest okolice Tampa Bay, tam miałem jedną paletkę. Jeszcze po drodze się zdrzemnąłem. No i ostatecznie dotarłem tutaj, gdzie jestem, na truckstopie Fort Pierce. I zaraz wsiadam na rower i jadę nad Atlantyk. 28 stopni, ale noce są takie chłodnawe. Odejdę trochę od tego rumoru. Moja chłodnia zasuwa jak opętana. No, różnica temperatury jest duża, no 30 stopni, a ja mam mrożonkę na minus 20, więc ja to w ogóle bym chciał ją zostawić w trybie ciągłym, ale nie chcą, więc ona tak schłodzi się. 5 minut będzie wyłączona, a później przez 10 minut <laughs> jest na ciągłym. Ale jak zajdzie słońce, będzie dobrze. Także to jest to, co u mnie słychać. Tropikalnie, lato w pełni, tylko że słońce już szybciej zachodzi, ale Floryda to jest to. Ale cały czas przyjeżdżać na Florydę to bym nie chciał. Teraz według zwyczaju odpowiem na, dzisiaj mam raz, dwa, trzy, cztery pytania. W sumie trzy pytania, jedno stwierdzenie, jedna prośba, na które zadaliście tydzień temu. Pytanie numer 1. Czy w print są chłodnie hakowe i czy w Kanadzie, USA jest tego typu sprzęt? Chłodnia hakowa to jest taka, gdzie są haki i są zawieszane różne No, krowy, świnie i tak dalej. W Prince'ie na pewno nie mamy takich tych. O, zgasła. W Prince'ie na pewno nie mamy takich chłodni, a czy w Ameryce i w Kanadzie są? Dobre pytanie, ja się z tym nigdy nie spotkałem. Trudno powiedzieć. Może są firmy specjalistyczne, które się tym zajmują, ale z tego co wiem, to po prostu jest tak, że transport przechodzi świeżych krów, świeżych świnek do ubojni i później wychodzą z drugiej strony w pudełkach, więc trudne, dobre pytanie, ale nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć, bo sam nie mam takiej wiedzy. Trzeba by poszukać w internecie, albo może są kierowcy, którzy jeżdżą na chłodniach w Stanach i w Kanadzie na tego typu sprzęcie. To może mogą odpowiedzieć w komentarzach. Pytanie numer 2. Czy w ciężarówkach są montowane i czy są popularne dodatkowe oświetlenia z przodu, ewentualnie na dachu kabiny? Nie są popularne, ale są instalowane. Z boku też są takie też instalowane, czasami są takie choinki kierowcy, ale dodatkowe oświetlenie przez niektórych posiadaczy ciężarówek jest montowane. Aczkolwiek tutaj nie ma jak tego używać, no, bo cały czas jest ruch i one przeważnie są tak ustawione, żeby świeciły jako długie. Co jest wkurzające, to kierowcy, znaczy dużo takich starych trucków, które już ma matowe światła, nie? Takie już prawie że żółtawe, słabo świecą, dają sobie LEDy na dół i oni myślą, że to są legalizowane światła, a one tylko rażą i to jest bardzo wkurzające. A co do dodatkowych świateł, to się spotkałem w mojej karierze jeszcze, to było za starych czasów, jak jeździłem na Nową Fundlandię. Tam jest bardzo mały ruch nocą i kierowcy właśnie mieli domontowane na lusterkach z każdej strony u góry dwie dodatkowe lampy, które świeciły po dwóch stronach drogi. W północnej Kanadzie, znaczy w północnym Ontario zresztą też to było, bo tam jest bardzo dużo łosiów i żeby oświetlało im dobrze boki, nie? Tyle, co mogę powiedzieć w temacie. I pytanie numer 3. Czy mógłbyś opowiedzieć, w jaki sposób działają kontrole wagi w USA i w jaki sposób otrzymujesz powiadomienie, że daną wagę możesz ominąć? Mam taki transponder z trzema światełkami. Czerwone, żółte i zielone. Żółte nie wiem, do czego służy. Czerwone i to jest system północnoamerykański w Stanach, który się nazywa PrePass. No i mają takie po prostu czytniki. Niektóre stany nawet nie ważą na tym PrePassie, tylko sprawdzają pozwolenia. Oni tam wszystko mają podłączone pod ten numer czytnika. I w Wyomingu tak jest, że w niektórych miejscach jest tylko czytnik i oni wyrywkowo biorą na wagę. I jak mi się zapali zielone światełko, to że mogę jechać dalej. Jak się zapali czerwone, to muszę zjechać na wagę. Mało tego, niektóre stany nie korzystały z tego systemu, zrezygnowały, tak jak Georgia. Georgia ma ważenie na autostradzie i po prostu jest komunikowane Jest ważona podczas jazdy. Robione zdjęcie, zdjęcie jest analizowane informatycznie i sprawdza pozwolenia, komputer, znaczy program i tak dalej. I dostaje się później komunikat. Też było to widać na Insta w niedzielę rano, bo w Georgii tak było. I dostaje się komunikat na autostradzie. Zjedź albo jedź dalej. A są takie wagi, które są po prostu zamykane, otwierane. Jak jest otwarta, to trzeba zjechać. Jak jest zamknięta, to przejeżdżamy obok. Niektóre wagi też korzystają z różnych systemów łączonych. Na przykład Nebraska czasami wyłącza i Virginia czasami wyłącza Pripasa i trzeba polegać na tym, czy jest waga otwarta, czy zamknięta. No trzeba być uważnym. Tak tutaj to działa. Są takie stany. Idaho cały czas ściąga, w Waszyngtonie pierwsza waga zawsze ściągnie, w Nebrasce to loteria, Wyoming przeważnie prosto, no różnie, nie? Dobra, i teraz ostatnia sugestia, ona cały czas wraca, ja czasami to robię, a później zapominam. Mam fajny pomysł, Rafał, pod każdym filmem z trasy wrzuciłbyś mapę, którą jedziesz i potwierdziłoby nam to te miejscowości, które znane. Ja to <laughs> raz na jakiś czas zacznę robić, później zapomnę, więc musicie mi o tym <laughs> regularnie przypominać. Ja mam przemiał informacji, pracy, nagrywania filmów, montowania i uff, to jest trochę roboty, ale już mam w tym wprawę. <clears throat> Taki to był typ pytań. Zadawajcie kolejne pytania. Za tydzień odpowiem Wam na następne. Taki to był typ aktualizacji. Prawie że na żywo. Dzisiaj mam, która to jest godzina? 13:34. W Polsce 17:34. Prawie że na żywo z Florydy, gdzie lato nigdy się nie kończy. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Ale ta bryza od Atlantyku idzie aż tu. Pa!